Pomorska Grupa Poszukiwawczo-Ratownicza GRYF pozdrawia wszystkich zaangażowanych w akcję GaszynChallenge prosto z Wejherowa.
Dziękujemy za nominację O S P K S R G Trąbki Wielkie. Podejmujemy wyzwanie i przyłączamy się do akcji.
Zaczynamy. Gotowi? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. A teraz nasze nominacje.
Starostwo Powiatowe w Wejherowie,
Szpital Specjalistyczny i Szpitalny Oddział Ratunkowy w Wejherowie
Hufiec Z H P Wejherowo.
i Torus Gdańsk. Zaangażujcie się w akcję, przyłączcie się, podejmijcie wyzwanie. Dziękujemy.